No, teraz walka o mistrzostwo Staszowa. Walka o mistrzostwo Staszowa. No. Dajesz! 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 Pokaż, że o mistrzostwo. Dawaj, walka o mistrzostwo Staszowa dzisiaj. Walczymy. Jak Różański z tym Babiczem. Tylko lepiej trochę. Bez cepów, tylko ładnie technicznie. Walczymy. O mistrzostwo Staszowa walka. No. Ładnie. No. I walczymy. Jest walka. Minuta została. Ostatnia. Dobrze. No. No weź no załóż, no tak dobrze ci idzie. Załóż rękawice, powalcz z młodym. Idź no powalcz z młodym. Idźżeż. Nie zabijesz cię, nie będzie cię bił, no dziewczyn będzie bił. No idź powalcz z nią. Dobra, a teraz będzie druga para chętnych. Mieszane mistrzostwo Staszowa. Dajesz. No. Dawać, 20 sekund. O ładnie, o dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. O, bardzo dobry, o widzisz. Dobrze. 10 sekund, 9.